Spot, który dzisiaj realizujemy, musi być przede wszystkim bardzo klimatyczny, dlatego wszystkie ujęcia, które dzisiaj robimy, będą realizowane na delikatnych zwolnieniach. Najtrudniejszymi ujęciami będą dzisiaj ujęcia packshotowe jedzenia, w których nasza bohaterka będzie polewała oliwą sałatkę. Będą one realizowane na sto klatek, ale jestem przekonany, że wyjdą one na pewno bardzo apetycznie.
First of all, it's the first time that uh, we are actually producing a T V commercial outside of Italy. An important day for the history of the company. Great opportunity to, to show what really Monini is all about.
Noi com- comunichiamo eh, la, il gusto il, e la qualità, il mangiare eh, sano e gustoso eh, dell'olio extravergine di oliva, eh, con il quale si può eh, condire, ma addirittura lo si può assaggiare da solo ed è eccellente, e questo è il messaggio che vogliamo trasferire con questo spot.
Proszę to zostawić. Nie ruszać nic.
Dotychczas oliwa z oliwek extra vergine kojarzona była głównie z zastosowaniem do sałatek i na zimno. Ze względu na wysoki punkt spalania oliwy z oliwek extra vergine, idealnie nadaje się ona również do smażenia, grillowania, pieczenia i doprawiania.
Do kamery tu proszę cię. Dobrze.
Oliwa Monini to doskonały produkt i taki jest nasz spot. Fabuła tego spotu zasadza się przede wszystkim na emocjach. Nasza bohaterka sięga po kwintesencję smaku, zapomina o wszelkich innych potrawach i delektuje się smakiem bez opamiętania.
Dowiedziałam się o konkursie z Facebooka, za co lubię oliwę z oliwek. Przygotowałam pracę o aromacie, później otrzymałam telefon z zaproszeniem do Warszawy i przyjechałam z wielką przyjemnością. Bardzo miło się to ogląda, ale z boku. Dużo skupienia, dużo detali, bardzo ciężka praca i podziwiam.
The premium quality, the tradition, the passion, the taste, uh, the family also. Zeferino is still selecting the olive oil every day, and today Maria Flora is here with us and during this important day of the, of the T V production in Poland.
È stato molto piacevole, interessante, non, mm, sono stata entusiasta di trovare un'organizzazione fantastica, eh, perfetta, persone mm, tutte molto giovani ma preparatissime, e quindi la giornata, seppur faticosa come tutte le giornate negli shooting, eh, devo dire risult- porterò con me un ricordo fantastico perché è tutto eccellente.
Mama sporo czasu spędziła we Włoszech i przywiozła oliwę ze sobą. Także już sporo lat ją używamy i, i teraz to nawet nie wyobrażam sobie w kuchni nie mieć oliwy z oliwek. Smażymy, pieczemy z oliwą i ciągle po prostu jest w użyciu.
Myślę, że dla nas jest to bardzo ważny okres. Jest to zwieńczenie wielomiesięcznych prac wspartych badaniami, spotkaniami, ustaleniami, które, mam nadzieję, doprowadzą do powstania świetnego produktu i świetnej strategii komunikacji.
Oliwa z oliwek extra vergine jak najbardziej może być przebojem, przede wszystkim w sensie kulinarnym.
The olive oil is, is a way of, of living, and uh, I hope the T V commercial will, uh, will show this.